Szalenie trudne jest do przetłumaczenia ta odpowiedź Jezusa dana Maryi w tamtej godzinie w Kanie Galilejskiej. Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja? Czyż to moja lub twoja sprawa, niewiasto? Dosłownie, gdyby tak literalnie, słowo w słowo przetłumaczyć tekst oryginalny, tekst grecki, to Jezus mówi do Maryi: co mnie i tobie? W znaczeniu, co my mamy wspólnego. Jest to o tyle poruszające i porażające, że za chwilę w Ewangelii kilkukrotnie złe duchy będą się w ten sposób zwracać do Jezusa. Co nam i tobie, co my mamy wspólnego ze sobą? To drugie zdanie, czyż jeszcze nie nadeszła godzina moja, trudno stwierdzić, czy ono jest w tekście oryginalnym pytaniem czy stwierdzeniem. Szalenie trudna jest do przetłumaczenia i do zrozumienia ta Jezusowa odpowiedź dana Maryi w Kanie Galilejskiej. Maryi, która widzi konkretną potrzebę, konkretny problem, konkretny ludzki ból może za chwilę. Warto to zobaczyć, warto stanąć w tej translatorskiej i teologicznej poniekąd niemocy wobec tych słów Chrystusa w Kanie Galilejskiej, wobec Jego postawy, żeby odkryć Maryję jako Pannę łaskawą, jako Matkę łaski Bożej. Ona jest Matką łaski Bożej, Matką łaskawą dla nas. Nie przede wszystkim dlatego, że może nam uprosić jakieś łaski, takie czy inne, o które prosimy, ale jest tą, która w momentach trudnych, w momentach niezrozumienia, w momentach jakiegoś naszego pogubienia, może zwątpienia, może ciemności, także wywołanej tym, co przeżywamy, czego doświadczamy, potrafi nas otworzyć na łaskę, czyli na działanie Boga. Także wtedy, kiedy ono przerasta nasze rozumienie, kiedy wydaje się nie spotykać z naszymi potrzebami, prośbami, oczekiwaniami, nadziejami. Maryja jest matką łaski, jest matką działania Boga w człowieku, tą, która potrafi otworzyć nasze serca na to działanie Boże, które niejednokrotnie będzie nam się wydawało niezrozumiałe, trudne do przyjęcia, trudne do pojęcia. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie.
Tam w Kanie Galilejskiej powiedział im, żeby napełnili stągwie wodą. Jan podaje nam litraż tych stągwi, 2 lub 3 miary. No to 6 stągwi to mogło być nawet 700 litrów. Jeśli po 3 miary mieściły, to 700 litrów. Wody, której nie nalali z kranu, z węża ogrodowego. Wody, którą trzeba było nanosić wiadrami, jakimiś innymi naczyniami ze źródła. I oni nie wiedzą, po co to robią. I to się może wydawać pracą bez sensu, a to nie są ludzie, którym się nudziło. To są słudzy na weselu. Oni mają co robić. Oni są już pewnie dobrze zmęczeni. Oni mieliby prawo popukać się palcem w czoło i powiedzieć: znajdź sobie jakichś innych, za przeproszeniem, frajerów, którzy to będą robić. Bo my mamy zajęcie. Bo my mamy swoje zmęczenie. Noszą tę wodę. Może właśnie dlatego, że ona im powiedziała: zróbcie, cokolwiek wam powie. Coś jest w niej takiego, że ich przekonała. Coś jest w niej takiego, że i nas może otworzyć na współpracę z łaską Bożą, także wtedy, kiedy to nam się wydaje bezsensowne i bezowocne. Niosą tę wodę staroście weselnemu i nie wiedzą jeszcze, że ona jest winem. Zobaczcie, też w tej Ewangelii Jezus nie mówi im: nanoście tej wody, to ja ją zamienię w wino. Nie, mówi im: nalejcie wody. I nie mówi im: już przemieniłem, to teraz zanieście to wino staroście. Mówi po prostu: zaczerpnijcie i zanieście. Być może ci słudzy zorientowali się, że woda stała się winem dopiero kiedy starosta weselny pochwalił jakość tego wina. Niejednokrotnie pewnie tak będzie, jest i będzie w naszym życiu, że się nanosimy, nadźwigamy naszych trosk, kłopotów, zmartwień, wysiłków i w zupełnie niespodziewanym dla nas momencie odkryjemy, ile Bóg w tym zdziałał, ile Bóg z tym uczynił, jak Bóg to przemienił. To, co nam się wydawało ponad siły i bez sensu. A ona, tak jak w Kanie Galilejskiej, będzie stała w cieniu i czuwała. I powtarzała to jedno, ostatnie zresztą jej zdanie w Ewangelii. Zróbcie, zróbcie wszystko, cokolwiek On wam powie.
Matka łaski Bożej, Matka Bożego działania w ludziach, którzy mają swoje kłopoty i mają swoje zmartwienia i mają swoje zmęczenie. Ta, która potrafi otworzyć nas i nasze życie w taki sposób, aby w nim się wydarzyły rzeczy, których pragnie Bóg, Jego cuda. Co daj nam wszystkim, Panie Boże. Amen.